Prezesie, zacznijmy może od historii. Pamięta pan pierwsze inwestycje TBS-u w Kamiennej Górze?
Witam panów, witam państwa wszystkich. Powiem tak, na pewno pamiętam, mam nawet przygotowane na powitanie coś takiego. Dzisiaj są wszyscy założyciele, mówię o miastach, jak również ówczesny poseł, a dzisiejszy senator, pan Marcin Zawiła. Wszyscy się zjawili. Nigdy takie coś mi się nie udało. Na pewnośmy zaczęli od Jana Pawła przy Urzędzie Skarbowym budynek, który rozpoczęło miasto, no i nie miało oczywiście pieniędzy. TBS znalazł pieniądze, TBS zrealizował, TBS zasiedlił. Co mam jeszcze dopowiedzieć, jakby pan redaktor chciał jeszcze?
TBS zasiedlił. Ilu dzisiaj mieszkańców mieszka w budynkach, w mieszkaniach TBS-u?
W Kamiennej Górze.
Ogólnie w Kamiennej Górze ponad 200,
Ogólnie.
A w ogóle?
a w ogóle zbliżamy się do 2000.
Gratulujemy.
Panie prezesie, pamięta pan, jak rozpoczęła się ta budowa?
Dziękuję bardzo.
To był taki styczniowy, bardzo zimny dzień. Wiało tak samo jak dzisiaj, tylko było śniegu trochę więcej.
Powiem, że jak się budowa zaczęła, to nie był styczeń. To było wcześniej. To był przed listopadem było. Na pewno było zimno. Na pewno woda w piwnicy była zamarznięta. Przejęliśmy budynek, przekazaliśmy z zamarzniętą wodą w piwnicach budynek. Zimno było na pewno okrutnie.
To, co robi wrażenie, to ogromne tempo tego budynku. No, dosłownie, niedawno byliśmy tutaj, były ruiny po jakimś deleżaku, a teraz przepiękny budynek.
No panowie redaktorzy, no Kamienna Góra nas zaraz oceni, nie żaden deleżak, tylko hotel typu Berlin. To oczywiście, no on nam przysporzył, o tym też chcę powiedzieć, trochę problemów i to nie byle jakich, bo ten wyjście z ziemi tutaj potrwało, no nie powiem, ale parę miesięcy.
Zburzony, tak. Mhm. W ogóle no, tutaj wydaje się ta okolica troszeczkę zaniedbana na tle miasta, a teraz zyska nowe oblicze.
Na pewno tak, tym bardziej, że za nami 47 szeregówek może i ma szansę powstać, jeżeli będziemy chcieli. To nie znaczy, że TBS będzie chciał, że burmistrz będzie chciał. Jak reszta wiemy, o kim mówimy, nie będzie chciała, nic nie zrobimy. To nie jest tak. Mogę państwu powiedzieć, w innych miastach mam 2 razy, 3 razy tyle mieszkań. Ja powinien mieć tu najwięcej.
Ale co, nie ma woli ze strony miasta, czy nie było do tej pory?
Miasta, no, to znaczy powiem, o widzicie, bo panowie lepiej znacie tą sytuację niż ja. Mnie jest trochę niezręcznie wytykać komuś. Ja naprawdę jestem wdzięczny bardzo, będę dziękował za moment panu burmistrzowi Chodasewiczowi, bo patrząc na poprzednich burmistrzów, to tylko burmistrz Zieliński rozpoczął, pomógł założyć, bo cała czwórka chciała, żeby to założyć, ten TBS. Ja byłem tym przyczynkiem, który chciał bardzo. No i tak się też stało i całe 30 lat nam Daj Panie Boże, zleciało.
Proszę rozwinąć te szeregowe domki. Gdzie by miały powstać i ile?
Za plecami naszymi.
Okej.
Ja inaczej, umówmy się na budownictwo, które może się rozpocząć niebawem w Kamiennej Górze. U mnie w TBS-ie pokażę, bo jest pozwolenie na budowę już chyba od prawie 10 lat. Można realizować go spokojnie. Mało tego, zaczątek, ta droga. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, jak ona wyglądała jeszcze 2 tygodnie temu. Jest przyzwoita, a tu ma być droga, która będzie podniesiona na zakręcie tam, tak bym to powiedział, o 1,5 metra do góry. Tak musi być. I ona będzie piękna. I osiedle będzie też piękne.
No nie tylko ja, także prezes Niemas pokazuje, że można wreszcie było zakończyć taki spór, konflikt między ratuszem a Towarzystwem Budownictwa Społecznego, naszym kamiennogórskim towarzystwem, które od kilkunastu lat budowało głównie poza Kamienną Górą, właśnie w efekcie tych nieporozumień, tych konfliktów, które niestety odbiły się po prostu bardzo, bardzo niekorzystnie na mieszkańcach Kamiennej Góry, którzy no długo oczekiwali na wznowienie budownictwa społecznego i dzisiaj jesteśmy właśnie w miejscu, w którym możemy pochwalić się całkiem nowym obiektem, pięknym obiektem ze wspaniałymi mieszkaniami. Także znowu TBS buduje w Kamiennej, bardzo się z tego cieszę i jak powiedziałem przy otwarciu, uważam, że to nie ostatnia budowa TBS-u, bo oczywiście jest przy ulicy Broniewskiego kolejna, ale będą na pewno jeszcze, jeszcze, jeszcze kolejne, więc trzymam kciuki już za te przyszłe działania, a dzisiaj gratuluję prezesowi, pracownikom TBS-u, a przede wszystkim mieszkańcom, którzy tutaj zamieszkają. Mam nadzieję, że będzie im się tutaj naprawdę dobrze mieszkało.
Panie burmistrzu, kilka słów o budownictwie w Kamiennej Górze, bo Kamienna Góra dostała swoją szansę i tą szansę wykorzystuje.
Tak, my oczywiście wznowiliśmy też budownictwo komunalne. Po 30 latach oddaliśmy, po 30 latach niebudowania w mieście, oddaliśmy budynek komunalny przy ulicy Ściegiennego. W planach, bardzo zaawansowanych planach mamy kolejne budowy, między innymi przy ulicy Nadrzecznej, przy Alei Wojska Polskiego. Już niedługo Państwo będą wiedzieli o tych sprawach więcej, więcej szczegółów. Powiem jedynie, że naprawdę są to plany bardzo, bardzo konkretne. Już można powiedzieć, że bliskie finalizacji w zakresie ogłoszenia dokument wykonawcy i po prostu przystąpienia do budowy. Myślę, że to będzie wiosna przyszłego roku.